Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Nauka w druku. Dziś Państwa i moim gościem jest doktor habilitowana Danuta Miłaszewicz, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, Instytut Ekonomii i Finansów Uniwersytetu Szczecińskiego, autorka nietypowej publikacji jedynej w Polsce, Szanowni Państwo, Nudges jako narzędzie behawioralnej polityki publicznej i ich akceptowanie w Polsce. Publikacja oczywiście wydana przez Wydawnictwo Naukowe Uniwersytetu Szczecińskiego, jedyna w Polsce, o czym za chwilę. Ale na początek chciałabym wyjaśnić, bo nie zdecydowała się pani profesor jednak na tłumaczenie określenia nudges. Dlaczego?
Z tego powodu, że polskie słowa, które są używane do określenia tego typu narzędzi, impuls, naprowadzanie, raczej nie oddają jego istoty. Wobec tego jeśli przetłumaczymy słowo z angielskiego, to raczej to będzie poszturchiwanie. I no tak nienaukowo to brzmi, że tak powiem. Chociaż naprowadzanie też mogłoby być. Niektórzy autorzy używają takiego określenia, ale na pewno nie impuls, który został, jak zostało to przetłumaczone w książce, to znaczy w tłumaczeniu książki pierwotnej o nudges z angielskiego z 2008 roku, bo my coś innego nazywamy impulsem po prostu.
Ale ja też się dogrzebałam, przepraszam za ten kolokwializm, takiego określenia jak inspiracja.
Mhm.
To już zupełnie daleko?
Teoretycznie niektóre nudges mają taki inspirujący charakter, ale inne nawet ich nie zauważamy, wobec tego trudno powiedzieć, że do czegoś nas inspirują, tak? Dlatego to popychanie albo kierowanie może by było najlepszym rozwiązaniem, ale moim zdaniem wystarczy, że pozostaniemy przy tym słowie, które no tak dokładnie w polskim znaczeniu tłumaczenia nie ma. I też słyszałam, że spolszczone jest to określenie i odmiana tego słowa przez polskie przypadki i osoby także występuje w polskim nazewnictwie, literaturze czy rozmowach, bo na konferencjach też się z tym spotykamy.
Czyli mówimy o nudges, o takim określaniu, czy to spolszczenie w takim sensie?
Tak, nawet tak. Mhm.
Okej, to kwestie już mamy językowe wyjaśnione. No to teraz wyjaśnijmy naszym widzom, co to takiego jest nudges.
Są to pewne rozwiązania, które mają przeciwdziałać Albo też niwelować nasze błędy poznawcze, motywacyjne, bo ludzie wbrew pozorom nie są osobami, jednostkami w pełni racjonalnymi, jakby ekonomia ta klasyczna chciałaby nas widzieć. Popełniamy wiele błędów, posługujemy się wieloma heurystykami, mamy także pewne motywacyjne niedociągnięcia, normy społeczne, osoby, które znamy czy nie znamy, mogą nas do czegoś namawiać. Co oznacza, że no, nie jesteśmy w pełni racjonalni, a możemy przeciwdziałać tym błędom, bo one są systematyczne, bo one dają się znaleźć, pokazać, zbadać i jeszcze możemy pokazać, jak ich nie popełniać.
Będę teraz prowokować, bo moje pierwsze skojarzenie to było taki obszar manipulacji, czyli ja coś wrzucam, osiągam swój cel kosztem innych. Bardzo się mylę?
Nie, bo pierwsze takie elementy były wykorzystywane oczywiście w podmiotach prywatnych i po to, żeby te podmioty prywatne osiągały korzyści. Reklama, marketing to są te dziedziny, gdzie nudges były wykorzystywane od wielu, wielu lat, tylko one nie działały na korzyść osoby podejmującej decyzję, a działały na korzyść podmiotu, który je stosował. Wobec tego jeśli w publicznym sektorze tego typu motywacje do stosowania nudges występują, to one nie powinny być w ogóle przez nas akceptowane, nie powinny być przez nas przyjmowane jako możliwość oddziaływania na nasze decyzje. A podmioty prywatne to robią niestety, czyli manipulują naszym wyborem, naszymi decyzjami.
Przykład, jeśli mogę poprosić, konkretny przykład nudges, czyli kiedy, w jakich sytuacjach stosujemy to narzędzie. Znaczy stosujemy, wy naukowcy stosujecie.
To znaczy, powiem na przykładzie studentów, tak? Jeśli ja im przedstawiam możliwości wyboru i mówię na przykład, umówmy się na egzamin albo tego, albo tego dnia, to przedstawiać im mogę coś, co mi absolutnie pod każdym względem pasuje, daty, albo mogę proponować im też coś, co im odpowiada, ale im zostawiam decyzję. I to jest taki przykład nudges. Ja ich naprowadzam, nakierowuję, ale oni mają wolność wyboru. Czyli wybierają datę, która im odpowiada, ale zaproponowana została przeze mnie. Podobnie spotykamy się z tym na wielu, wielu przypadkach. Państwo tutaj, jak szłam, macie kierunkowskaz jak gdyby, gdzie iść. To jest typowy nudges. Nas kieruje w odpowiedni sposób, na odpowiednią drogę. Nudges w polityce publicznej, bo o tym jest ta książka, mają poprawić nasze wybory. Mają uczynić je lepszymi, czyli mają nam przynieść te wybory korzyści większe niż te, które byśmy osiągnęli, gdybyśmy wybierali pochopnie, gdybyśmy się nad tym nie zastanawiali, gdybyśmy się tylko i wyłącznie heurystykami posługiwali i nie zwracali uwagi, że jednak można lepiej dla nas. Po zastanowieniu się może byśmy wybrali tą lepszą decyzję, czy podjęli tą lepszą decyzję, ale bardzo często działamy impulsywnie, czyli ten pierwszy system myślenia nam się włącza. Intuicyjnie nie zastanawiamy się, nie rozważamy za i przeciw wszystkich możliwości. A mówimy, o, ostatnio tak postąpiłem, wobec tego nie mam sensu, żebym podejmował inaczej decyzję.
No właśnie, bo jak słucham, jak czytałam, to tak się zastanawiam, czy na taki pierwszy rzut oka jesteśmy, oka, ucha, jesteśmy w stanie rozpoznać, że tu mamy takie narzędzie użyte w stosunku do mnie, w stosunku do mojej grupy, do mojej rodziny.
Nie zawsze, bo nudges mogą mieć charakter ukryty. Natomiast etyka wymaga, żeby one były jawne. Wobec tego, żebyśmy sobie zdawali sprawę, że są stosowane. I poinformowanie nas chociażby o stosowaniu, czyli wzmocnienie naszych decyzji, poinformowanie, że są takie narzędzia w polityce publicznej stosowane i że one mają na celu nasze dobro, a nie dobro trzeciego podmiotu, już jest to uczynieniem nudges widocznym, czyli etycznym. Już to jest pierwszy element tej etyczności w polityce publicznej, czyli gdy badamy poparcie, tak jak badałam w Polsce, w swoich badaniach dokonałam tych ocen, czy akceptowaliby Polacy hipotetyczne narzędzia w postaci nudges różnego typu. I większość z nich była akceptowana bardzo wysoko, czyli 80% ankietowanych, 70 parę procent, to oznacza, że popierają ich stosowanie i cele, które mają zapewnić, czy osiągnięcie celów, które mają zapewnić takie instrumenty.
Tak przyszło mi teraz do głowy, być może na wyrost, ale my nie znamy tego pojęcia tak na co dzień. Jakby przeciętny obywatel, przeciętny Polak typu ja, nie mówię, o teraz będzie nudges, nie?
Nie. Mhm.
Przepraszam, że tak to trochę trywializuję. No więc skąd się wzięła ta akceptacja, skoro nie wiemy, o co naukowiec pyta?
W badaniach nie wykorzystujemy takich określeń naukowych, że tak powiem. Opisujemy te instrumenty najprościej, jak to jest możliwe i ich lista jest oczywiście zamieszczona w książce. Lista tych 18, które były przedmiotem badań w bodajże też, przepraszam, 15 w 18 krajach badano, ta sama lista. Oczywiście sformułowana w języku narodowym, wobec tego zrozumiała dla odbiorców. Natomiast nie używamy określenia nudges, impuls czy naprowadzanie, chociażby po to, żeby nie Tych osób, które są badane, nie przygotowywać na coś. Wobec tego opis. Na przykład jest na tej liście takie narzędzie sformułowane w ten sposób, że rząd wszystkim kinom zleca, żeby stosowały reklamy podprogowe. To nie jest typowy nudges, nawet byśmy powiedzieli, że w niektórych krajach jest zakazany, ale tutaj nie nazywamy tego takim określeniem i wtedy Polacy mówią, o nie, my tego nie akceptujemy. Wobec tego mamy też porównanie do takiego narzędzia, które w Szwecji na przykład jest zakazane i w ogóle nie powinno być stosowane. W Polsce chyba też nie możemy stosować reklam podprogowych, natomiast nawet ich cel, bo to było, celem było przeciwdziałanie paleniu i skutkom palenia, nawet cel nie jest akceptowany jako właściwy, a sposób już na pewno nie. Wobec tego Polacy potrafią ocenić, czy tak, czy nie, czy zaakceptować, czy nie. Ale to, że akceptują te, które są mniej widoczne, czy bardziej widoczne, bo nie wszystkie oczywiście dostrzegamy zmiany w architekturze naszego wyboru, bo tak też jest nudges określane jako zmiany w tej architekturze. Jeśli wystarczy zmienić wielkość talerzy, żeby móc konsumować mniejsze porcje ze zdrowiem dla siebie, jeśli wystarczą no chociażby oznaczenie kolorami zdrowej żywności, no to powinniśmy to stosować.
Do 2020 roku w Polsce takich badań nie prowadzono. Ta książka pierwsza publikuje nasze w ogóle informacje, badania dotyczące nudges, ale też naszego stosunku.
Mhm.
Wcześniej były badane, to już Pani wspomniała, 17-18 krajów.
17, Polska 18.
17.
Mhm.
No właśnie, czy my w tym gronie jakoś się wyróżniamy szczególnie? A, widzę, że tak. <laughs>
Jesteśmy narodem, który właściwie popiera nudges, ale nie jesteśmy bardzo entuzjastycznie nastawieni. Są takie narody bardziej entuzjastycznie nastawione do nudges. I co ciekawe, wśród tych narodów znajdują się Chiny, które my oceniamy jako mało demokratyczne, no, bardzo regulowane przez państwo i działalność podmiotów prywatnych i członków gospodarstw domowych. A jednak Chiny prawie w 90% odpowiadający zaakceptowali niemalże wszystkie, nawet tą reklamę podprogową wyżej niż inne kraje. Wobec tego tutaj kwestia kultury ma znaczenie, a my wyróżniamy się oczywiście, bo nasza demokracja nie jest zbyt stara, ale na tle krajów z byłego obozu posocjalistycznego, albo też sąsiadów naszych, którzy byli cały czas demokratycznymi krajami, nie odstajemy zbyt dużo. Natomiast no, nie jesteśmy takim typowo entuzjastycznym narodem.
Po więcej szczegółów odeślę Państwa oczywiście do publikacji Danuta Miłaszewicz, Nudges, narzędzia behawioralnej polityki publicznej i ich akceptowanie w Polsce. Akceptujemy. <laughs> Dziękuję Pani profesor za wizytę w studio.
Tak. Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za obecność, za towarzyszenie nam i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki naszego programu Nauka w druku. Dziękuję i do zobaczenia.